Witajcie moi drodzy, końcówka stycznia. Długo w gospodarstwie nic się nie działo, a dzisiaj akurat natłok wrażeń, czyli przyjadą trzy transporty, a co dokładnie przyjedzie do nas, także zaraz zobaczycie. No to zapraszam do oglądania. Także tak, docelowo mamy trzy przyczepy, dwie HL-ki szóstki i jedną ósemkę. No i powiedzmy gdzieś to tam w żniwa tak się jeździło, że dwie, no i wtedy ósemka solo, no albo jakieś tam wywózki zbóż i tak dalej, to się łączyło tą lepszą szóstkę powiedzmy z ósemką, ale gdzieś docelowo zawsze gdzieś tam miała być ta czwarta przyczepa już o kupę lat naprawdę, powiedzmy przy poprzedniej jakby zmianie przyczep. No i tak jakoś ten temat był odwlekany w czasie, no to decyzja zapadła, że jedną ósemkę kupujemy. No ale trafiły się dwie bliźniaczki, fakt, że tutaj powiedzmy są tak pomalowane, jedna widać ta z przodu samochodu jest pomalowana lepiej, ta druga słabiej, no ale gdzieś one są w bardzo dobrym stanie. Z 91 roku, także gdzieś powiedzmy już sama końcówka produkcji HL-ek. Zabudowa Konow, teraz też pod marką Konow możemy kupować nowe, w cudzysłowie, HL-ki. Także zabudowa bardzo fajna, gdzieś tu trzeba będzie dorobić plandekę, troszeczkę pomalować, aczkolwiek ramy zdrowe, także trochę farby, jedna plandeka albo dwie, zobaczymy. No i tak w zasadzie bez remontu, oponki ładne. No dobra, to rozładowujemy, a już drugi transport, już kierowca dzwonił, że też zaraz będzie.
Lewo!
Jeszcze w lewo, w lewo, w lewo.
Lewo, w lewo, w lewo, w lewo!
To, o, tak.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze!
Mocniej.
Jeszcze!
Temu wyskoczy.
Jeszcze, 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 jeszcze! Do tyłu!
O, stój tak.
Dobra!
Mocno pod górę.
Daj kawałek do tyłu.
Do tyłu?
Kawałek. Dobra. Kawałek do przodu. Powoli.
I tą drugą też zepchniemy od razu. No wiem, wiem. Zaczepiamy drugą. Czyli z dwiema naraz, na dół. Do przodu?
Już będę zawijał, co? No to dobra, mamy drugi transport, saletra, tym bardziej, tym razem Yara. Yara pierwszy raz u nas w gospodarstwie. Chcieliśmy Zaksan, no duża granula, super rozpuszczalność i tak dalej. Trafiła się Yara, podobno podobny nawóz, także zobaczymy. Też podobno duża granulka. Troszeczkę taniej był, aczkolwiek to tam kwestia, czy tam 10-20 zł w tą czy w tamtą, to żadna różnica, można powiedzieć, przy tych kwotach. Ale gdzieś tam się rozeszło dostępność i tak dalej. Dobra. Kierowca nie mógł wjechać u nas w drogę, ale niestety nie chciał, żeby go nagrywać, także szkoda troszeczkę. <laughs> Byłby fajny materiał. Aj, tak trochę za blisko jest, no ale dobra, już będziemy gdzieś tutaj rozładowywać. No, także mamy tutaj 21 ton saletrzaka. Do tego teraz til saletry. Będzie dużo pszenicy, będzie trochę rzepaku, także gdzieś jeszcze będzie brakowało, tak wstępnie liczyłem, około 17 ton, ale to myślę gdzieś tam druga dawka, także gdzieś tam końcówka marca, kwiecień. Spodziewam się, że może troszeczkę to stanie wszystko. Dobra, tu będziemy zawracać. Będzie lepiej to robić.
Także spodziewam się obniżek cen nawozów, także wtedy dokupimy nawozu. No i trzeci transport jeszcze na dzisiaj. Także wieloskładniki miały być, czy będą, no to zobaczymy. Wieloskładniki, czyli sól potasowa i fosforan amonu pod rzepak, do tego kizeryt. W tym roku taka technologia będzie, że fosforan amonu będziemy mieszać z kizerytem po 100 kg i będziemy dawać podsiewacz. Gdzieś tam klienci moi też polecali to rozwiązanie, podobno jakieś dodatkowe tam reakcje zachodzą, jak pomieszamy te nawozy i efekt jest jeszcze lepszy, także przetestujemy to. Być może też przetestujemy tą mieszaninę gdzieś tam na polu, jakieś dodatkowe poletko, na przykład sam fosforan amonu i fosforan mieszany z kizerytem. Zobaczymy, jak to przełoży się na plon. No ale to mówię, nic na pewno, zobaczymy. Czy będzie taka możliwość, a wiadomo, dodatkowe poletko, już też tych pomysłów na poletka w tym roku kukurydziane jest tyle. Także nie wiem, nawet jakbym chyba mocno chciał, to wszystkiego po prostu nie zmieszczę, bo pola zabraknie. No i kizeryt też damy pod rzepaczek, także też czekamy ten nawóz, może jakiś przymrozek. No już mamy praktycznie luty. Także też byśmy gdzieś ten kizeryt rozsiali na rzepak, chociaż po 100 kilo. Siarka. No i trochę magnezu. Akurat z magnezem nie ma problemu, aczkolwiek skonfigurować ten nawóz samosiarkowy. No, sam dystrybuuję, powiedzmy, siarczan wapnia, także też powiedzmy do tego rozwiązania gdzieś wrócimy na pewno jesienią, także zastosujemy siarczan wapnia pod rzepak jesienią, być może nawet też pod kukurydzę, żeby spokojnie ten nawóz dobrze się rozpuścił w ziemi. A tutaj tak powiedzmy na prędce, gdzieś ta sytuacja nawozowa była taka niejasna, także w ten sposób ugryziemy to tak. Okej, to saletra rozładowana w całości. Transport z wieloskładnikami będzie jutro, także gdzieś tam dokończymy tą robotę. Okej, na razie niech to tak zostanie. Dobra, teraz wam pokażę przyczepy, które mamy obecnie w posiadaniu, no i porównamy je z nowymi zabytkami. Okej, więc obecnie mamy trzy przyczepy. Także tutaj jest jedna HLK szóstka, tutaj akurat z nią zaczepiona ósemka, no i kolejna szóstka, czyli te dwie szóstki bliźniaczki. Burty metrowe, plandeki, szczyty i tak dalej, czyli ładnie zrobiona. No i kolorystyka gdzieś tam rama na czerwono, koła na srebrno i burty na zielono. Tutaj kolorystyka ósemki tak samo. Tutaj burty 120 w ósemce, także troszeczkę wyżej. Tutaj te dwie przyczepy mają dolny, o, Dolne otwieranie, także gdzieś nie ma później problemu, czy tam roboty, żeby tą burtę zakładać gdzieś tam na górę. A tutaj ta jedna szóstka, a jakoś tam się tak złożyło, że jeszcze nie przerobiona na dolny. No i ta przyczepa idzie na sprzedaż, a taki znajomy pewnie ją kupi, no zobaczymy. A jak nie, to po prostu może pójdzie w ogłoszenie. Tak, także tutaj to mamy. Te trzy przyczepy full uzbrojone, także tam wyjście, zaczepy, wyjście na tylnią hydraulikę, tylnia pneumatyka, no i automatyczne zaczepy, także super wszystko. Ok, czyli dwie ósemeczki. Prawdopodobnie ostatnie wydanie, ostatnie roczniki przyczep, czyli 91 rok. Tak tutaj, no wiadomo, pomalowane są jak są, także gdzieś tam do poprawy. Pewnie będziemy malować tak jak tamte kolorystycznie, co już wcześniej wspomniałem. Felgi na srebrno, podwozie na czerwono, żeby wszystko tam się zgadzało. O, coś tu było kiedyś malowane, ale tak naprawdę rdzy nie ma i bardzo zdrowo, także pewnie jakieś tam lekkie oczyszczenie. No i wtedy będziemy chyba malować, może piaskować, no zobaczymy. Tutaj bardzo fajne zabudowy są. No zobaczcie, takie zabezpieczenia. Gdzieś to naprawdę solidnie jest fabrycznie. No i wtedy tutaj dolne otwieranie. O. O. Leciutko do góry. No i burta gdzieś tu się powinna otwierać. Zobaczcie, wszystko naprawdę szczelność, no robi wrażenie. Także naprawdę bardzo fajnie to wygląda. No. Zawiasy, wszystko ładnie, pięknie, delikatnie chodzą. Tak samo druga przyczepa. O, tutaj widać, że ona była malowana. O, też elegancko. Tutaj tak samo nie ma szpar, także gdzieś tam naprawdę skrzynie bardzo, ale to bardzo szczelne. Dobra, podesty są zrobione. Zobaczymy, co tam u góry jest. No, u góry tutaj podkładem, także też na pewno pomalujemy podłogę i gdzieś tam boki. Butry metrowe, także gdzieś to ewentualnie, nie wiem, kwestia może by tam ją trochę podwyższył, aczkolwiek tu jest cała burta otwierana, taki szkopuł w tym. I to tak do przemyślenia, może tą stronę nawet by tylko gdzieś tam podwyższył. No zobaczymy, będziemy kombinować. No i na pewno środki gdzieś tam do pomalowania, ale tak stan techniczny, wizualny, zdrowotność przyczep naprawdę jest ok. Także takie przyczepy gdzieś tam trochę swoje kosztują. O, tutaj jest plandeka, nawet jej nie rozwijaliśmy, no ale tutaj zobaczcie, w środku wszystko ok. Czyli jedną plandekę trzeba będzie gdzieś tam pewnie założyć. No i tak to wygląda. Mniej więcej, o.
Porządnie wszystko zrobione, szczelna. Także nie ma lipy. Tak teraz patrzę, zobaczcie. Ta jest tak dużo niżej jest położona od tej drugiej. Myślę, że spokojnie to widać. Także tutaj gdzieś, powiedzmy, podłoga się kończy gdzieś na wysokości mojego barku. O, tutaj gdzieś w połowie bicepsa i tak z ciekawości poszedłem zobaczyć, jak wysoko patrzy ta nasza stara ósemka. No i okazuje się, że pomiędzy tymi dwiema, także no nie wiem, z czego to wynika. Na pewno tutaj o poduszki. Poduszki praktycznie są na resorach. Gdzieś tam powiedzmy może z 3 cm prześwitu. No a tutaj pewnie jakieś 10 cm. Także czy to wynika ze zmęczenia resorów różnego? No nie wiem, to jeszcze trzeba na spokojnie trochę lepiej popatrzeć. No i też zdecydowaliśmy się na ósemkę. W sumie w planie, tak jak też wspominałem, była jedna. Czyli byśmy robili takie, powiedzmy, tandemy szóstka plus ósemka. No ale mówię, dwie takie w dobrym stanie się trafiły. Także pewnie te będą chodzić razem i tam tak samo jak są podłączone, będzie chodziła szóstka z ósemką. Opcja jest taka, żeby to ułatwić po prostu, bo jednak na szóstkę dwa zbiorniki od kombajnu nie wchodzą, a tutaj nawet na tą ósemkę na metrowych burtach dwa zbiorniki by weszły, także to by było spore ułatwienie i usprawnienie. A z drugiej strony tam tak samo, powiedzmy ta burty 1,20 m, tam wejdzie trochę więcej, czyli jakieś tam 20% aż, no, czyli powiedzmy jakąś tam tonę półtorej. Także a znowu na szóstkę gdzieś tam tyle brakuje, także gdzieś takie dwa optymalne zestawy byłyby, gdzie kombajn może wysypać na spokojnie 4 zbiorniki, gdzieś tam pszenicy, rzepaku, no czegokolwiek, wiadomo, nie? Wtoreczek rano. No to rozładowujemy wieloskładniki. Fosforan amonu. No chciałem politap, jednak to pewne, że będzie dobre. Czy tam przyzwoicie dobre. A coś z importu, no to różnie może bywać, no ale chyba będzie ok, tak mi się wydaje. Helm. Firma. Dobra, na razie tutaj, a później będziemy gimnastykować się. No to rozładowane. To co, moi drodzy, trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.